Hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, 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 hardcore, jedno życie, jedna śmierć.
Cześć, tu wiecie kto, a to też wiecie kto. Hmm, za drzwiami mam pająka. No to pająku, chodź w gościnę. No chodź. No chodź. No chodź. Nie masz kolegów? Creeperów ze sobą? No chodź. No chodź, ach, dziabnął mnie. Wstręciuch jeden. No, trzeba uważać. Bo jeszcze nie zrobiłem... Kurde, jeszcze nie zrobiłem płotka. Tego anty... Antypotworowego. Ła! To co deszcz. O, się wystraszyłem deszczu. O, swoją drogą nie cierpię deszczu w Minecrafcie. O, schrupę sobie marchewkę. Od razu lepiej. Hmm. Nie cierpię deszczu w Minecrafcie, no ale cóż. E, schowam to na razie nici. Zrobimy sobie potem... O, nie mam dużo, więc będę oszczędzał. Kurde, troszkę się tu boję jak... No ale trzeba coś robić. W sumie to ja myślę tak, ja sobie tu będę robił. Jak będzie coś ciekawego, to pokażę. A tak jeszcze mam dwa pomysły. Albo wytnę takie zwykłe tutaj sobie kopanie bez celu, albo, albo przyspieszę, ale to zobaczymy. No nic, ja się biorę do roboty. Coś tutaj trzeba poszerzyć to domostwo. Hm. Cóż, trzeba to robić ostrożnie. Może jednak pójdę najpierw na mały zwiat.
Tak, dla pewności to zrobimy tak. O. Dobra, z tyłu nikogo nie ma. Dodatkowo sobie doświetlimy tutaj, żeby tu było w miarę bezpiecznie. A dobra, ten węgiel od razu wykopiemy, żeby już tu nie kusił, nie przeszkadzał. Ale trzeba uważać. Cały czas być czujnym. Głupio by było skończyć na zaledwie piątym odcinku. Ale znowu dziurę tutaj wykopę. Jeszcze węgiel. Jeszcze węgiel. Zaraz się tu do domu dokopę. Okej, na razie tu nie będę dziury zasklepiał, ale oświetlę. Nie będę żałował. Pochodni węgla mam dużo. A ważniejsze jest bezpieczeństwo. O, słyszę szkieleta. Wow, szkielet do mnie strzela. Jak on tu wlazł? Skąd on się wziął? Co on z mi z domu wszedł? Oj, co ja robię? Pochodni do niego. Tędy. Tu musiał wyjść. Skubaniec jeden. Uff. No tak, tu jeszcze nie, <laughs> nie zabezpieczyłem. Kurde. Nie, tak być. Creeper. Ło. <laughs> Creeper. Ja sobie tu chodzę, a one stąd wyłażą. Uff. No i co? Głupio ci teraz. Zostawiłem cię. I tak tam zostaniesz teraz. Na razie. O! Na razie ci tam zostawię po prostu tak. Nie no, tu już jest chyba dość widno.
Kurde, deszcz pada to. To jest chyba w miarę bezpieczna ta krawędź. Chociaż tu mogą jeszcze z góry. Może coś z góry. Tu jakoś sobie potem zabezpieczę. Albo okienko sobie, taki tarasik tu sobie tylko zrobię, bo tu i tak nie ma gdzie stąd chodzić. O, chociaż nie, zrobimy tam potem przejście, jakiś taki mostek albo coś takiego. Ach, trzeba uważać, jak mi creeper na głowę zleci. Tak, tu sobie zabezpieczę, jakiś zrobię sobie zaszklony taras z wyjściem na jakiś mostek, który będzie prowadził tam. Może jakąś w przyszłości nawet kolejką się tam będzie zjeżdżać. Okej. A na razie ja stąd zjeżdżam. Jeszcze może... O. No, myślę, że na razie może być. Żwirek, muchomorek. Jesteś tam, creeperze? Ps, ps, ps. Nie widać. O, gdzie ja idę? No mam nadzieję, że tam jest już na tyle bezpiecznie, że mogę sobie tutaj teraz troszkę poszerzyć moje lokum.
Hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, hardcore.
Hardcore, jedno życie, jedno życie, życie, hardcore, jedno życie, jedno życie, życie, hardcore, jedno życie, jedno życie, życie, hardcore, hardcore, jedno życie.
Hmm, hmm, hmm. Dobra, ja sobie tu pokopę, pokopę, pokopę. Pokopę i wrócimy. Myślę, że tu się nic nie stanie, bo jest bezpiecznie chyba. Wrócę, jak coś tu wymyślę lepszego. I oto jestem z powrotem. Jak widzicie, różne koncepcje przychodziły mi do głowy. <laughs> E, tu myślę będą drzwi, tam będzie się szło na ten jedno wyjście. Najpierw myślałem, że tu zrobię kolejne przejście, ale trochę korytarz wychodzi mi nie w tym miejscu, co trzeba, więc zmienię to i tu będzie przejście, ale w międzyczasie tak, <laughs> zniszczył mi się ostatni kilof. Okazuje się, że nie mam drzewa, nie mam drzewa, a tu deszcz zaczął padać. Nawet nie wiem, ile jeszcze dnia zostało przez ten deszcz. A tu trzeba iść po drzewo. Jejku, jejku. Się porobiło. Dobra, <laughs> na szczęście kilka drzewek jest w pobliżu. Myślę, że to drzewo wcale mi tu nie jest do szczęścia potrzebne takie. Może i ładnie wygląda, ale, ale wcale nie jest e, bezpiecznie mieć tak drzewo tu blisko. Owca. O kurde, creeper tam jest. Myślałem, że jest dzień i raczej jestem bezpieczny i że creepery nie wyjdą, mimo że pada deszcz. A tu nie dość, że creeper to jeszcze jest tak blisko mojego wejścia, że nie będę miał jak do domu wrócić. Ale numer. Co więcej, jak jest tam creeper... Kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? Sorry, <laughs> wystraszyłem się. Ale jak go nie ma tam, to może już być <laughs> za moimi plecami. Ale nie widzę go też za moimi plecami. No ale nie fajnie by było zginąć już w piątym odcinku. Uf, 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 trzeba uważać na tego creepera. Tego i ewentualne inne creepery. Drzewo, drzewo, chodź tu drzewo. Drzewa mi tutaj potrzeba.
Okej, tu już. Nie ma? Nie ma? Tu jeszcze. No nie widzę. To jeszcze te. Chyba bezpiecznie. Dobra, na razie tyle drzewek mi starczy. A że pada deszcz, to raczej nie będę tu biegał. Idę dalej kombinować tam z moimi, moimi korytarzami. No i muszę, jak tylko będzie dzień i nie będzie padać, zrobić ten płot, zmienić tam w ogóle troszkę. Myślę, że tam sporo muszę pozmieniać. W następnej kolejności tutaj schody pociągnę sobie jakieś, ale na to też chyba drewniane, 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 kamienne, jeszcze się zastanowię. Na razie spadamy do domu. Uff, nie ma to jak w domu. Myślę, że tu jestem w miarę bezpieczny, te korytarze oświetlam, a pochodni też już nie mam. Dobra, tu jeszcze światło. Okej, myślę, że tu się znowu nic ciekawego nie będzie działo, więc ja sobie tutaj spokojnie znowu coś porobię. I widzimy się, jak będę wychodził, będzie mi grozić niebezpieczeństwo. Oczywiście nie możecie przegapić momentu mojej śmierci, która mam nadzieję, że nie nastąpi tak szybko. A tymczasem na razie. I jestem z powrotem. Tu sobie na razie zrobiłem takie przejście prowizoryczne. Tu potem jeszcze muszę dopracować, bo jeszcze te schody wyszły o kawałek za daleko. Ale to nie jest w tej chwili najważniejsze. Tu jakieś drzwiczki zrobimy. W międzyczasie sobie żwiru trochę nakopałem. Żwir przyda mi się oczywiście do robienia potem strzał, grotów strzał. Dobra, w sumie to, to co by mi trzeba ten płotek tam zrobić na górze. Zróbmy jeszcze może trochę, trochę, trochę płotków. Nie wiem dokładnie, ile by tego zrobić. Dobra, na razie bez szaleństw i tak jeszcze dwadzieścia płotków. Dobra, na początek dwadzieścia płotków, szable w dłoń, wychodzimy. Goń, goń, goń. O, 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 nie ma. Słońce już wysoko, ale najpierw padało, potem się zająłem już tym czym innym.
Dobra, tu zrobimy później, tu zupełnie tą dziurę wyrównam, to jednak. Tylko to później zrobię przetopioną skałą, żeby to fajnie wszystko było. Albo w ogóle zmienię kamień, ale to się będę zastanawiał później. Na jaki to kamień, z czego to zrobię. Nie ma creepera. Inni nie grozi. Jakieś tam zombiki czy szkielety to nie są takie groźne, zwłaszcza jak się ma... O kurde! Właśnie o nim mowa. Jejku! O, czemu te creepery mnie prześladują? Cholera, jak ja mam płotek zrobić? <laughs> Nie no. A miałem, dobra, mówiłem, że jak mam zbroję, to jakiś pierwszy lepszy zombie czy szkielet nie jest mi taki groźny. No ale creepery nie, nie. O. No, co w międzyczasie? Piasek, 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 szyby. A tu nie ma za dużo piasku, a dzień już nie jest... Nie jest... Yy, jeszcze, no mało dnia <laughs> zostało. My, cicho. Te krowy teraz odgłosy mają takie dziwne. Tu jest troszkę piasku więcej. Biegiem, biegiem, biegiem. Mogłem łopatę jakąś sobie zorganizować. Ale dobra, w sumie ten piasek tu nie jest potrzebny. A mnie się przyda. Jakiś szybki sobie zrobimy okienka, żeby wypatrywać te wstrętne creepery. No łopata by się przydała do piasku jednak, jak się tyle kopie. Ale o, kotek, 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 ancelotek. Dobra, ale na pierwsze kilka szyb mi wystarczy. A, musiałbym ryby złowić, muszę wędkę zrobić. Biegiem, biegiem. Aj, właśnie, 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 właśnie. Hmm. Co prawda zrobię sobie w przyszłości jakiś ogródek, szklarnię albo coś takiego, coś w tym rodzaju. Ale póki, póki co, póki jeszcze tego nie zrobiłem. Ale miałem tu chyba skrzynkę ze sobą, tak jest. Krowa. Póki tego nie zrobiłem, to sobie zrobimy motykę i sobie przynajmniej marchewki. Pieczony ziemniak, to pieczonego już nie wrzucę, ale chociaż marchewki, marchewki, marchewki. Do, e, dobra, miałem, miałem zrobić sobie motykę. Dobra, to od razu bierzemy. A, cztery marchewki, niedużo, ale na dobry początek.
Mam nadzieję, że nic tutaj się ich nie podepta. Może będą szybciej rosły, jak będą miały trochę światła więcej. No i niestety słońce już zachodzi. Mam nadzieję, że creeper już nas nie obchodzi. Po las, w pierony. Nie, no już słońce tam zaszło, nie ma co ryzykować. I teraz jeszcze... Kurde. Muszę tak ściąć tam. Tu coś ściąć, coś nadrobić. Nie no, troszkę roboty. To jednak znowu zrobimy cięcie. Ja sobie w międzyczasie przetopię sobie hmm, przede wszystkim piasek, przetopię sobie trochę kamienia, żeby zrobić troszkę takiej macierzystej skały. Zawsze to ładniej wygląda. Eee, a czemu to mięso takie podzielone? Hmm. Kurde, ziemniaki wszystkie upiekłem i teraz nie mam co zasadzić. Trzeba będzie później do wioski skoczyć, skubnąć parę ziemniaków <laughs> tym tam farmerom z długimi nosami. Dobra, no noc nadchodzi. Jeszcze trochę, ale nie ma co. To ja sobie tu jeszcze pogrzebę, szybki pomontuję i widzimy się znowu, jak będę gdzieś wychodził i znowu będę musiał się zmierzyć z creeperami. Hej, hej!